Cześć i czołem ludziska, tak dawno nie graliśmy w S C P. O, przepraszam, nigdy nie graliśmy w S C P. Em, postanowiłem, że warto spróbować, tym bardziej, że wyszła nowa wersja i chcę w nią zagrać bez, że tak to nazwę, e, spoilerowania sobie wszystkiego. Więc będziecie widzieć tak jakby dziewicze przejście tej gry, a raczej, em, ten moment. Mam nadzieję, że nie stracę tego nagrania, ponieważ e, jest na nowym komplet-, na kompletnie nowym dysku twardym. Um, oddzielnie do Frapsa. W ogóle zauważyłem, że, ta, że gra zaczęła mi bardzo klatkować w niektórych momentach. Jest to wersja jeden zero zero, na którą wszyscy od dawna czekali. E, teoretycznie pełna wersja, ale będzie dalej gra rozwijana. No i sp-, spróbujmy. Od razu mówię, jestem introwertykiem, e, przez co wolę grać w gry będąc cicho. Przepraszam za jakiekolwiek odgłosy, jak mi ktoś przerwie, bo mam drzwi otwarte, jest gorąco, okno również. W ogóle średnia pogoda dzisiaj. Hmm, jakby tutaj nazwać nasz świat? Asgard. Czemu by nie? Nie chcę ładować mapy. Okej, zaczynamy. Przepraszam zarazem, jak będzie słychać, będzie s-, e, jak będzie słychać jakieś odgłosy z gry, to dlatego, że nie mam... Popsuła mi się karta dźwiękowa i użyłem głośników na oddzielnej karcie dźwiękowej, więc... Mm, dopóki, dopóki nie zakupię nowej, to mamy kłopot. Można s-, b-, będzie pewnie słyszalne na nagraniu mojego głosu, e, jako ambient dźwięk z głośników, ale spróbuję to w jakiś sposób usunąć. W ogóle od bardzo dawna niczego nie nagrywałem, tym bardziej let's playowego. Ten odcinek nie będzie dłuższy niż dwadzieścia minut, właśnie, która jest czternasta dziesięć. To do czternastej dwadzieścia będziemy nagrywać. Ups. siedemnaście F P S. Fraps mi niepotrzebny. Mm, coś się zmieniło? Nie. Nic się nie zmieniło. A i tak musimy patrzeć.
Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell.
A cześć. A cześć. Dajcie mi chwilę.
Upewniłem się, że nie będzie nam nic przeszkadzać. E, to gramy.
Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Ale to wszystko jest ciche. Taki urok głośników. Um,
Attention. Security Chief Franklin. Please report to Containment Chamber one seven three immediately.
fajnie.
So, uh, how's it going? Uh, are, are you talking to me? Well, yeah, who do you think I'm talking to? This guy here with the punchable face? Of course I'm talking to you. Oh, I'm just a little surprised. I think this is the first time you've ever spoken to me.
Śmieszne, że oba odgłosy dochodzą od niego.
Well, yeah, it's your first day working here.
<laughs> Oba głosy naraz. To jest takie bekowne.
Uh, actually, we've worked together now for about five months.
A reminder to all personnel.
Hejo!
Really?
Motivational
Hejo!
Wow.
seminars are held at the faculty
That's weird.
dwadzieścia F P S ów, tragedia.
auditorium from hours seventeen to nineteen on Thursdays to mark out and motivate.
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions, and, uh, you'll probably be fine.
Jak ja tej gry nienawidzę, zapomniałem. Um, czy ty coś sugerujesz? Że co? Czemu ty zniknąłeś? Czemu jesteś... What? Ty... Ty... Um, okej. Tak propos, uczę się C, C plus plus i zamierzam napisać moda do tej gry. Eee, albo przynajmniej wspomóc konwersji na C plus plus. Hmm, to jest nowe. To jest nowe. A, będziemy wracać, okej. Chyba. Dzień dobry.
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber.
Ej, mam już ciarki. <laughs> Ja nie chcę. Ja nie chcę mieć ciarków. Ciarek, co? What? E, cześć.
Please approach S C P one seven three for testing.
Tu jest aniołek. Nie! <laughs>
Uh, there seems to be a problem with the door control system.
Um.
The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with S C P one seven three and...
O. Ej. Nie. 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 Ja, jak ja nienawidzę tych momentów, gdy nagle ginę. A więc jednak się wracamy tędy. Zniknął guzik. Seriously?
Engine, behind you.
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Oh, shit. Keep your eyes on it.
Full site lockdown initiated.
The door is Just keep on walking.
Oh, ale on tu jest na dole. On tu jest na dole.
Fa! Ja się tam boję schodzić. Muszę. Ja nie chcę. Jeszcze deszcz pada za oknem. O, fuck. Nie. Flink. Gdzie jesteś? Um, halo? Okej, sześć osiem dwa właśnie wyszedł. Chyba. Ej, ta gra jest tak epicka w tym momencie. Ale czy ja muszę? F pięć. M T F? Co on tu robi? Czy on się właśnie wykułował? Oj. Chyba wiem, co to było. Winda się urwała. A to dziwne, liczniki F P S pokazują mi dwie różne wartości w tym momencie. Nie, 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 zamknij to, zamknij to! Ja tyle miałem w tej grze błędów. Ehm, tyle razy na mnie spadł aniołek, że nie chcę powtarzać tego. Are you kidding? Którędy? Tu też? Serio? W sumie i tak muszę sprawdzić, co tam jest. On tam jest. On tam jest. O, cześć. Ty tu jesteś. Ty tu jesteś, już cię nie ma. Zamknij to! Ej, naprawili jego skrypt. On teraz poprawnie... Teraz poprawnie już wie, kiedy, e, kiedy się na niego nie patrzy bezpośrednio. Czyli jak na przykład wyjdzie się za róg, e, przez róg... E, no wiecie, jak się wyjdzie przez róg za ścianę, no... To on tam się przestawia. Nie. Ale nie ma maski gazowej. Teraz jest tu. A teraz będzie tam, nie? Nie rób mi tego. Hejo. Spooky.
Spooky Boogeyman. Ja się naprawdę nie nadaję na let's playera. Okej, zostawię te drzwi otwarte. Stąd przyszedłem, więc zostawię je również otwarte. Chociaż nie, to mnie zgubi akurat. Więc wolę... Chyba pójdę w tą stronę, zobaczyć, co jest. Nie wolę się patrzeć, bo z tego co wiem, można teraz wyjść z tego szybu nagle. Czy z tego co się domyślam oczywiście. Co masz dla mnie po tej stronie, milordzie? What? O, kolejne pomieszczenie. Nie mam jeszcze keycardów. Hmm. Co to? What? Ej, co to jest? Czekajcie. Nie, no ja save'nę tutaj. Ej, ja nie znam tego.
Oh God, what the hell is that?
Co to jest? Jak tu ciemno, nic nie widać.
Who's down here?
Um. Ok.
Who's there?
M T F? Oż ty dzido! To jest sześćset...
Who's there?
To jest sześćset osiemdziesiąt dwa, chyba. Nie. On...
Who the hell is there?
Nie, chwila, to nie jest sześćset osiemdziesiąt dwa. On naśladuje czyjś odgłos. Szybko! Szybko! Nie! Biegnij!
Who's there?
Biegnij!
Who's there? What the hell is that?
Biegnij! Co? Ja tam nie wracam. Okej. Dawno się tak nie bałem. Czekaj, się zemdlałem.
O Boże, jak ja się wystraszyłem. To nie było sześćset osiemdziesiąt dwa. To było dziewięćset coś, na pewno. Nienawidzę cię, gro. Ale nie mam karty. Nie, dawno tak... <clears throat> Dawno tak nie piszczałem. Hmm. Nie wejdę tu. Jak to? Co? Ej, tego? Tego nie było. Co to? A to jednak to znaleźliśmy. Aha, e, przetłumaczę to. S C P dziewięćset trzydzieści dziewięć to po prostu są e, mm, ciężkie potwory, wa-, w-, ciężkie potwory żyjące w stadzie. Są... E, czy on tak szybko mruga? E, zakończają się, a więc mogą się spinać. Hmm. Okej, nie chcę się tego tłumaczyć, ale to są po prostu... Najważniejsze jest to, że jednak miałem rację, że potrafią naśladować em, głos ludzi. Nawet nie wiem, co to jest. I nie chcę wiedzieć. Baterie. Jej. Coś jeszcze? Say what? Ej, czy, czy niby co? Mam kartę. Ej, what? Czek, ja wiem, co to jest. To jest to epickie miejsce, gdzie za każdym razem jak się przechodzi, to się pojawia coś innego. Nieskończony korytarz, o. Um. Ale jak oni to zrobili, że... że to się pojawia w nieskończoność? A, taki sposób łatwy. Ciekawe, czy coś znajdę. Czytałem eksperymenty na temat tego, e, S C P. To jest nieskończony tunel, a raczej niekończące się, powtarzające pomieszczenie. Za każdym razem, em, ujaw-, po kilku ilość tam przejściach ujawnia jakąś różnic-, różnicę, em, co powoduje skrajne przypadki. Wiem, co zrobię, rzucę tutaj dokument. Ciekawe, co się z nim stanie. Zmieni się pewno na jakiś inny.
Tak jak tamten kubek był e, pewnie czymś teraz wypełniony. Głupi, ja go nie wziąłem. Nie, nie zmienił się. Szkoda. O żal. Już, już się skończył ten nasz czas. Nic nie zrobiłem praktycznie. Ej, what? To już nie jest na wprost. Chyba. I'm on my highway to hell. Nie no, jestem zaciekawiony, co mo... Um, teleportowało mnie. Jestem dalej zaciekawiony, co można z tym S C P zrobić. Tak szczerze mówiąc. Ale to zostawię na kolejny odcinek. Teraz pytanie, skąd ja przyszedłem? Mam k- Dobra, potem się wrócę. Mam już kartę. O, komputer? Wiem, że nie mogę teraz do niego zejść. Wiedziałem. Nienawidzę tych otwartych. Tu jest! Ale gdzie? A, tu jesteś. Ejo. Ej, szybko, szybko, szybko. Czy to są te pomieszczenia? Ja tam spazmów dostaję. Hmm. A co to? Kto to? Winda? Ojoj. Oj, widzę już błędny odgłos. Dobra, idziemy najpierw tam chyba. Rozgadałem się, rozgadałem, a teraz nagle już...
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me.
Did you hear that? I hope it wasn't.
Maska.
Karta? Mam jeszcze jedno level jeden. Dobra, zachowam ją na razie. Nie schodzę tam na dół, bo chyba tam dalej. Jak usłyszałem ten odgłos, znowu się wystraszyłem. Nienawidzę cię, Regalis, ale cię zarazem uwielbiam. No cześć. Nie ruszasz się? A tam można... Tam nic nie ma chyba. Dobra, to pójdziemy jeszcze w tamtą stronę. I chyba na dzisiaj będzie to tyle. Następne odcinki wrzucę jutro, pojutrze. Mam zamiar codziennie w to zagrać teraz. Chyba że coś mnie przestraszy, łagodniej mówiąc. O, tego co to jest to, czego potrzebuję. No cześć. Nie, otwórz to. Zamknij to. Level dwa. Kolejne. Jeju. Nie ma go. Wiedziałem. Ej, czy to ci mi się zdaje, czy ta... Czy tu się niektóre miejsca zaczęły powtarzać? Ej, nie ma go. Mm, nie rób mi tego. Okej. Tylko gdybym mógł zapisać. Biegniemy. I on my... Wiecie, że ja tutaj nic nie widzę. Bez żartów. Wy to widzicie. I to tak trochę za szybko się dzieje. Przynajmniej trochę problem z wyświetlaniem. Um, to był S C P... Nie pamiętam. S... Właśnie, dodali S C P osiemset sześćdziesiąt. Trzeba będzie sprawdzić. I znowu będziemy uciekać przed potworem.
Przyznam szczerze, kiedy goniły mnie te potworki, te dziewięćset trzydzieści dwa, to... To miałem... Co to jest? Aha. Okej. Załóżmy, że nic się nie stało. O, dwa razy conta- Heavy Containment Zone mamy. Sprawdzę jeszcze coś za tamtym korytarzem. Czy coś zmieni? Chyba nie. Starczy mi level tu? Nie. A to co? Nie znam tego miejsca. Zapisz. Bo jak to się okaże, że to jest taka sama winda jak tam, no to... Co to? Ej, nie! Nie! Nie, nie, nie. Ja tam nie wracam. Nie obchodzi mnie, jak dobre wynagrodzenie bym tam znalazł, a ja tam nie wracam. W każdym razie zapisuję grę tutaj. Em, następne odcinki będą potem. Na razie dziękuję za oglądanie. Staram się nie narobić gacie <laughs> grając tą grę. Jednak, jednak myślałem, że nikt mi nie przeszkodzi, ale mam przeszkody. Zresztą nie chce mi się, aby mi się skończyło miejsce na dysku. Na razie to na tyle. Um, wrzucę tak na szybciej. Kolejne odcinki powinny być zaraz po tym, w kolejnych dniach. Nie, nie, nienawidzę pożegnań. <laughs> Nie umiem jednoznacznie się rozłączyć, czy cokolwiek. Boż, never mind. To cześć, czołem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Lajkujcie, jeśli chcecie. Po raz pierwszy w życiu to powiem, ale subskrybujcie. W ten sposób mam em, inspirację do dalszego działania. To żegnam.